Siema, z tej strony Karol. Dzisiaj będę po prostu w Brawl Stars otwierać megaboxy i odbiorę, raczej otworzyć jednego megaboxa i odbiorę Jessie na moim drugim koncie. Tylko jeszcze muszę ostatnią rundę zagrać i wtedy będę mógł już, wtedy dopiero będę już mógł dopiero odebrać Jessie. Raczej odebrać tego megaboxa. W tym sezonie jestem słaby, w ogóle już przestałem grać w Brawl Stars. Jak mam megaboxa, to stwierdzę, że od razu to nagram. Jest. Myślałem już, że zginę. Okej. Dobra, raczej to wygram, jak już mam tyle power cube'ów. Ej, co ten właśnie co zrobił, było dobre, ale i tak już mam chyba. Dobra, muszę jeszcze raz zagrać, bo przegrałem, a muszę wygrać grę jeszcze jedną. Okej. Ten ból był słaby. No nie. Czekaj, teraz mi się jakiś dobrzy ludzie zaczęli trafiać. O, jest. Okej. O nie, wcisnąłem zagraj ponownie. Okej. A więc najpierw odbieram Megaboxa. O, i od razu mam dwie skrzynki. To najpierw otwieram Megabox i skrzynkę, a potem dopiero Jessie odbieram. A więc otwieram. 5, nic nie będzie.
I duża skrzynka. Jest! Nowy zadymiarz Jackie, ale on jest słaby, ale fajnie, chociaż że trafiłem Jackie, a więc jeszcze sobie odbiorę Jessie. Okej, mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem zadymiarzy. Ulepszę sobie ich. W ogóle dopiero co Rosę dropnąłem. Tak jestem słaby na tym koncie. Więc to z tego odcinka na tyle. Elo.